Cześć, tu Stefan Zdrapka, dzisiaj będzie vlog. Przed chwilą widzieliście pociągi. A teraz idziemy do kurek. Zobaczymy, czy są, czy do mnie przybiegną. O, widzę kurki, już widzę. Tam już chodzą kurki. Może zobaczycie. A nie widać, ale widziałem kurki. Idziemy. O, tam jest jakaś już jest, widać. O, tam. Uwaga, patrzymy. Sobie zobaczcie pierwszy raz, czy kurki do mnie przybiegną. Uwaga. Ej. Na razie nic. A już powinny biegać. A może jak tu podejdę? O, coś tu się dzieje. Idą kurki. Oni dzisiaj zajmują się jedzeniem. Zobaczcie tutaj. A tutaj też kurki są. A, zajmują się jedzeniem. O, coś tu się dzieje. Przyjdą do mnie. O, tu idzie kurka. Zobaczmy. Coś to... O, jest, biegnie, biegnie, zobaczcie. Biegnie tutaj. Zbliża się do mnie. Zbliżają się. Ale może że tu jest jedzenie. Tam daleko też jeszcze jest. Opa. Jest. Wow. Jaka piękna. <laughs> O, tamta sobie tupnęła. O. O, zobaczcie tutaj.
No, chyba to było jedzonko, bo tamte tam daleko widać też. O, i sobie poszły. Jest tutaj. Idzie, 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 idzie. O. Co tam? A tak, trzeba dać lajka. To się zgadza. Trzeba dać lajka. Yoga. Trochę dzisiaj wieje, zobaczcie. Jestem właśnie na balkonie i coś wystaje z balkonu. <laughs>